Ja dzisiaj mam dla Was poradnik, jak zrobić taki banner, jaki wyświetla Wam się na miniaturce oraz na, na jakimś takim właśnie. Tutaj powinien się wkleić teraz, ale dobra. E, Bardzo dużo ludzi mnie po prostu prosiło, żebym to zrobił, więc robię to teraz dla Was, taki poradnik, jak zrobić sobie taki fajny banner z Fortnite'a. E, tak więc e, pierwszym krokiem będzie pobranie sobie mojej paczki Sovly G F X z ostatniego odcinka, e, ponieważ tutaj z niego będę, tyl-, tylko z niego będę korzystał na tym odcinku. Także, e, powinniście go pobrać, tam jest wszystko. Pobieracie jako zip na tamtym mm, odcinku, ale dobra. E, klikamy sobie plik nowy. Tutaj wpisujemy dwa tysiące czterdzieści osiem na tysiąc sto pięćdziesiąt dwa. Jeżeli to już pobraliście, to po prostu odpalacie sobie tutaj Sovly G F X i otwieracie banner. I teraz możecie sobie wybrać, jeżeli chcecie mnie wspomóc, yy, no to po prostu wybieracie ten, jeżeli nie chcecie, to ten. To jest taka różnica, że po prostu jest to Sovly Design. Design. Ok. Teraz bierzemy sobie tło i na razie ukrywamy. Co teraz robimy? <clears throat> Bierzemy sobie, e, jakieś tła, szukamy. Tło i na przykład ja wezmę, najczęściej używam, e, właśnie zgubne ziemię i dajemy sobie tak. I kolejny weźmiemy sobie, to sobie weźmiemy, spawalnię. I teraz, y, dajemy coś takiego, chociaż w sumie o tak. I ten czarny klikamy i przesuwamy na samą górę. Teraz powinno się zrobić coś takiego. Klikamy teraz E, czyli gumkę. Klikamy tutaj i klikamy OK. Teraz wybieramy sobie jakiś rozmiar pędzla i twardość dajemy na zero. I robimy coś takiego, tylko musicie mieć tą warstwę, y, wyżej zaznaczoną. Na przykład ja sobie zrobię coś takiego. Ok. Teraz, jeżeli chcemy taki, a możemy jeszcze dodać kolor. Możemy dodać kolor, ale zanim to zrobimy, bierzemy sobie, odznaczamy te i dajemy za skal widoczny. Przywracamy to z powrotem i dajemy teraz na tej warstwie, gdzie mamy to tło, filtr, rozmycie, rozmycie gaussowskie. I teraz wybieramy sobie odpowiednio, jak nam się podoba. Ja wezmę, w moim przypadku będzie to takie. Jeżeli chcecie, e, zmienić kolor mm, tego po prostu, to wybieracie sobie jakiś kolor, na przykład niebieski. I bierzecie pędzel i tutaj dodajecie nową warstwę nad tą i po prostu tak o robicie.
I teraz tutaj sobie możecie tym się pobawić. Lub jeżeli nie chcecie tym, bo wam żadne tutaj nie pasuje, to bierzecie sobie krycie. Zmniejszacie, na przykład tak, i wypełnienie sobie, ojej, nie to, tylko to, o, i wypełnienie sobie, o tak, o na przykład dajemy. Można w taki sposób zrobić sobie niebieskie, ale nie wiem, czy ja chcę. Chyba, chyba, chyba nie będę robił, chyba że później przywrócimy. E, dobrze. Teraz, e, teraz robimy tak. Bierzemy sobie jakieś, mm, tutaj, na, jeszcze musimy wybrać, jakie skiny będziemy używać. E, a więc bierzemy sobie skiny Fortnite i szukamy. W moim przypadku będzie to... Okej, w moim przypadku będzie to Marshmallow oraz ta pani Renifer. Więc teraz co robimy? Bierzemy sobie te dwa i na Marshmallow kontrol T i zmniejszamy go. Pamiętajmy, że tylko tam, gdzie mamy to tło, tylko tam mamy banner, także musimy to zmniejszyć jeszcze, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Ja polecam to po prostu y, zwiększyć i tak odać. Mm, ok, i jeszcze y, ta pani, kontrol T i zmniejszamy to. Ok. Teraz co robimy? Przesuwamy tą czarną warstwę znowu na górę i powstaje nam coś takiego. Co robimy teraz? Bierzemy sobie jakieś efekty. Czyli wracamy, efekty i szukamy efektu, który nas interesuje. Ja wezmę ogień, bo bardzo często go używam, on mi się bardzo podoba. I bierzemy sobie, dopasowujemy tutaj, rozciągamy na cały. I teraz przeciągamy czarne paski na górę, klikamy na tą warstwę i tutaj sobie wybieramy warstwę, która nam będzie odpowiadać. O, ja wezmę jaśniej. I teraz jak to zrobicie, to chce, chcecie, żeby to jakoś fajnie wyglądało, tak? Załóżmy, że damy sobie tak. Ok. I teraz po prostu przenosimy to na dół. Ok. I możemy sobie dodać w tym momencie ogień, ale widzicie, niebieskie będzie źle wyglądało. Ok. Co robimy dalej? Szukamy sobie znowu jakiegoś fajnego efektu, który będzie nam się podobał. Szukamy, szukamy, aż znajdziemy jakiś bardzo fajny efekt, który nam się po prostu będzie podobał. A więc ja wejdę tutaj w P N G i sobie wezmę takie. Mm, takie X-y, bo to spoko w sumie wygląda. Ja to y, daję często w banerach. Ale jeżeli takiego czegoś nie chcecie, to po prostu y, możemy zrobić tak, że y, weźmiemy sobie mm, Całą warstwę X-ów. O. Oj. Całą warstwę X-ów. I sobie tak rozciągniemy. Ok. I teraz po prostu przeciągniemy to pod nasze postacie. Ok. I tak to wygląda. Według mi się to, no spoko, spoko to wygląda. I teraz co robimy? E, bie-, teraz musimy zrobić napis. A więc po prostu e, utworzymy sobie nowy plik, e, który będzie miał e, wielkość, załóżmy... Mm, dobra, dajmy tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedem, e, siedemset dwadzieścia. To może być dowolna proporcja, tylko żeby zrobić na niej tekst. Teraz klikamy kontrol U, dajmy sobie tutaj, mm, weźmy sobie jakiś taki, no dobra, niech będzie ten czarny. Ok. Eee, I dajemy sobie tak i to kryjemy sobie. No na razie nam to nie będzie potrzebne. I teraz bierzemy tekst i e, czcionki. E, będziecie mieli kilka przykładowych czcionek w opisie do pobrania, żebyście mogli sobie przetestować. Ja wezmę e, Payback, się nazywa czcionka. I piszemy sobie tutaj, załóżmy, Sovly. I bierzemy kontrol T i sobie to po prostu powiększamy. Ok. Widzicie? I teraz możemy sobie sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Ok. Teraz dajemy e, filtr i teraz możemy sobie powybierać, naprawdę tego jest strasznie dużo tutaj. I możecie sobie po prostu e, bawić się nimi. Tutaj jest naprawdę bardzo dużo tego renderowania, no strasznie dużo tego jest. E, tak jak mówię. No i weźmiemy sobie e, na początku rozmycie gaussowskie e, i możemy sobie e, zmniejszyć tutaj takie rozmycie. Ja tego akurat nie potrzebuję, bo mi się to nie podoba. Jak zrobić taki fajny w miarę tekst? Klikamy sobie warstwa, styl warstwy i tutaj możemy dać na przykład cień. I tymi suwakami sobie kontrolujemy, jak to wszystko ma wyglądać, jak, jak, jak to ma mieć grubość, rozpiętość, no, no wszystko tutaj jest naprawdę. E, ja sobie dam taki. Ok, i mamy coś takiego. Teraz możemy sobie wziąć na przykład, załóżmy, mm, gradient, e, znaczy y, różdżkę, przytrzymujemy Shift i zaznaczamy wszystkie tutaj, mm, wszystkie litery. Ok, gdy już to zaznaczymy, możemy sobie wziąć gradient i teraz wybrać sobie kolory tutaj, tutaj, gdzie chcecie po prostu. I klikacie teraz warstwa, reszta, zryzuj, tekst.
I teraz sobie kontrolujemy, jak to ma wyglądać. Możemy oczywiście tutaj zmieniać na przykład tak. Tak, możemy dać. Ja sobie zostawię chyba tak. Czekajcie. Ja chyba taki zostawię, bo mi się taki podoba. Ok, mamy napis Sovly. Co teraz? Możemy sobie wziąć teraz um, kolejne filtry, możemy się tym pobawić. Jak na początkujących to ja bym zostawił taki tekst sobie po prostu e, i wziął sobie mm, e, już tutaj wgrał, ale zaraz pokażę, jak to zrobić. Jeżeli na, chcielibyście po prostu inny tekst, to teraz sobie na przykład przesuwamy tutaj. Ok. I teraz yy, robimy coś takiego. Dajemy sobie inny tekst, inną czcionkę, załóżmy hacket. I teraz piszemy Sovly. Możemy sobie zro- zrobić kolejny tekst. Sovly, tym razem taki. I tak samo styl warstwy, cień. I dajemy sobie Sovly tak. Teraz możemy już, gdy już to zrobimy, możemy sobie kolejne style, obrys na przykład, um, nie wiem, na przykład z gradientem obrys. I możemy sobie inny gradient wybrać, na przykład taki, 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 taki. No strasznie dużo jest tego. Ja sobie wezmę, załóżmy ten. I co teraz robimy? Bierzemy sobie to i klikamy kontrol C. I wchodzimy z powrotem na ten i kontrol V. Teraz mamy nasz tutaj tekst. Po co robiliśmy, a nie od razu tutaj? Żeby później jakby coś się stało, żebyście mogli, jak nie umiecie tego cofnąć, żebyście mogli sobie tutaj to wszystko przetestować. Teraz, gdy już mamy to, przesuwamy sobie to nad postacie. I teraz dajemy sobie znowu to samo i tutaj sobie cień załóżmy i y, robimy sobie tak, że ten cień nie chcemy, żeby był taki ostry. Ok, i możemy jeszcze dać, załóżmy, obrys. Załóżmy, że chcemy taki obrys i zostawiamy.
Co robimy teraz? Jak widzicie, postacie nam się tutaj y, tak brzydko zrobiły, to po prostu sobie przesuwamy te postacie na wierzch, no i wygląda to mniej więcej tak. Co robimy teraz? Najlepiej sobie wziąć właśnie z paczki ogień z P N G. Ja to daję naprawdę w każdym banerze praktycznie daję ten ogień. I ten ogień sobie przeciągamy i tak o nisko, aż prawie pod sam. O. I tak to wygląda. Ok, teraz możemy sobie oczywiście to niebieskie zrobić, ale to nie podoba mi się takie. Co teraz możemy zrobić? Zamiast tego kolorowego możemy sobie wziąć obrys. Oj, przepraszam. Obrys tekstu. Eee, obrys, czekajcie, muszę to znaleźć. O! Warstwa, styl warstwy, obrys i możemy sobie zmienić gradient. Ja polecałbym go zmienić jednak, bo, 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 bo tak po prostu. Mm, teraz tak. Eee, dać sobie taki i tego obrysu możemy po prostu zmniejszyć i żeby go nie było. Ja polecam zrobić tak, jak ja zrobię w tym momencie. Bierzecie sobie to przekształcenie swobodne i zmieniacie sobie tutaj to. Teraz tego raczej nie będziecie mieli, ale pokażę Wam teraz, jak to zrobić. I tego raczej nie macie, bo ja to sobie zrobiłem i tego nie wrzuciłem chyba do tej paczki, ale patrzcie. Tutaj mam trójkąt i on tak wygląda. I dajecie sobie go tutaj i bierzecie jeszcze jeden taki trójkąt. To po prostu możecie sobie zrobić w Paincie. Ok. Teraz bierzemy sobie warstwa, styl warstwy, cień. Bez rozpiętości takiej. Ok. I wziąć sobie jeszcze drugi trójkąt. Warstwa, styl warstwy, cień. I wziąć tak. I jeszcze ten nasz napis Sovly, żeby wszystko było tak samo. Dać sobie cień, tylko zmienić to suwakami, tak jak na tamtych. Krycie sobie zwiększyć. O, super. I tak to wygląda. Co robimy teraz?
Gdy już mamy coś takiego, będzie teraz to ważne, ponieważ jak widać postacie nie są tak samo równo. E, po prostu sobie bierzemy ten jeden skin, który nie jest równo i jak widać tutaj ma rogi ten skin. Także musimy tak idealnie wymierzyć, e, żeby on był równo, głowa jego była. E, ok. Gdy mamy już wszystko tutaj zrobione, polecałbym te e, skiny przeciągnąć tak, żeby zakrywały jednak troszeczkę ten napis. E, I tak to wygląda. Co robimy następnie? Szukamy sobie właśnie w tym G F X-ie od, ode mnie. Szukamy sobie jakiegoś interesującego nas itemu. E, ja załóżmy wybiorę tablicę. I e, bierzemy sobie, pomniejszamy ją. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pamiętajmy, że to będzie duże, jeżeli to wstawimy na YouTube'a. I klikamy tutaj. I teraz trzymamy Alt, lewy Alt i scrollem po-, powiększamy to do góry. Bierzemy teraz sobie tekst i szukamy czcionki e, Bur-, Burbank Big Condensed. E, macie to w G F X-ie moim, e, wgrane. Mm, I tutaj teraz wpisujecie zosta-, zostaw subika albo zostaw lajka. W moim przypadku będzie to subika. E, ok, i to, na, to będzie tak spikselizowane, ale za, zaraz wam pokażę, o co z tym chodzi. Zostaw sub, subika. I wklej. Ok. I teraz to samo z altem, tylko oddalamy teraz scrolla i wygląda to następująco. Co robimy w następnym kroku? <clears throat> Możemy sobie dodać różne przedmioty, e, możemy sobie dodać różne rzeczy, ale jeżeli chcemy coś jeszcze zrobić z tym tekstem, na przykład, em, pokażę Wam tutaj to, e, mamy ten swój tekst i bierzemy, możemy sobie wziąć kontrol T i kliknąć tutaj. I teraz tutaj możemy własny łuk, w górę, w dół, tutaj jest naprawdę tego dużo. Można sobie wziąć falę na przykład. I widzicie, co się dzieje z tym tekstem. kontrol T i tutaj macie, na przykład możecie sobie wziąć łuk na przykład. I ja polecam tutaj, y, dziesięć stopni. I teraz to wygląda tak fajnie. Jest takie, taki łuk po prostu jest. I mi się to podoba, mm, ale tutaj zostawię prosty napis, po prostu tak dla początkujących. Jeżeli chcecie drugi poradnik, to po prostu napiszcie go w, y, napiszcie w komentarzu, co chcielibyście w nim jeszcze zobaczyć. E, a ja tutaj jeszcze dodam, załóżmy, że, y, chcę jeszcze tutaj dodać, mm, chcę tutaj dodać jakiś item z Fortnite'a. Niech to będzie Chug Jug. I teraz bierzemy sobie I po prostu sobie tutaj przeciągamy. Ja, ja dam y, ban tutaj w tym miejscu Chug Juga. I teraz możemy sobie wziąć zaznaczeniem tego Chug Juga, kontrol C i kontrol V wziąć. I teraz przekształcenie w poziomie i bierzemy sobie e, tak samo. A ja tutaj odam w tym miejscu, będzie fajnie wyglądało. E, ok. Ok. I gdy mamy już coś takiego, możemy sobie naprawdę jeszcze masę efektów dodać, masę różnych mm, emoji, efekty, no strasznie dużo tego jest naprawdę. E, pokazałem na razie taki poradnik e, po, dla początkujących. Jeżeli chcielibyście jeszcze taki poradnik, no to po prostu, tak jak mówię, piszcie w komentarzu. E, I co możemy jeszcze tutaj zrobić? E, możemy sobie wziąć ramkę na przykład i dodać sobie tutaj jaką ramkę naprawdę, jaka nam się żywnie podoba. Ja tutaj nie będę nic już po prostu dodawał, bo nie chcę. E, także tak wygląda efekt końcowy. E, jeszcze mm, wy, powinienem wam wkleić z, na końcu odcinka, jak to będzie wyglądało, jak już to wgram. E, także dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie po prostu e, kolejny mm, odcinek e, z Photoshopa, jak zrobić awatar albo cokolwiek, to piszcie w komentarzach, a ja to postaram się zrobić. Odcinek ze stanowiska będzie, przepraszam, ale będzie jutro, bo dzisiaj już nie będę miał czasu, bo mój brat za chwilę przyjedzie i będzie po prostu e, nie będzie mi nagrać. Także dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie drugi poradnik, to piszcie w komentarzach, łapkujcie, subskrybujcie. Siema. Czy zapomniałam dodać, aby to wgrać w jak najlepszej jakości na YouTube'a, to klikacie tutaj eksportuj, zapisz dla internetu, wybieracie opcje takie, jakie są tutaj w tym momencie i klikacie zapisz. I teraz wpisujecie sobie y, nazwę Sovly, na przykład y, kropka banner, zapisz, OK. I teraz zapisało się to Wam w tym miejscu. Czekajcie, już to znajduję. Yy, Gdzie jest ten banner? O, sovly kropka banner. I tak to wygląda, jest lepsza jakość niż w Photoshopie. Siema.